Po 5 dniach sportowej rywalizacji w końcu poznaliśmy najlepszych. Podczas meczu finałowego Mistrzostw Polski Juniorów w piłce siatkowej emocje sięgały zenitu. W szybkim starciu pokonując drużynę AZS2020 Częstochowa wynikiem 3-0 zawodnicy Trefla Gdańsk sięgnęli po złoto.
Bardzo dobre są emocje, wygraliśmy w końcu, nie?
No dokładnie, tak jak kolega powiedział, super emocje, super atmosfera na turnieju i fajnie, że nam się udało po prostu.
Myślę, że tak jak widać.
Daliśmy siebie maksa, jesteśmy przeszczęśliwi. Trochę nie wierzę jeszcze w to, co się stało. Jestem dumny, szalenie dumny z chłopaków, z drużyny. Ogrom pracy, sztabu, wszyscy byliśmy razem. No i udało się wywalczyć tytuł mistrza Polski, z czego naprawdę no, cieszę się, bo to jest mój 10. rok pracy. No i miła, miła nagroda po 10 latach pracy bycia trenerem, także no jestem też troszkę dumny też z siebie.
My tu przyjechaliśmy z jednym celem, dla nas celem było to mistrzostwo. Chłopaki wykonali kawał dużej pracy, nie tylko na tym turnieju, ale przede wszystkim na przygotowaniach do turnieju. A Gdańsk dzisiaj był fantastyczny, naprawdę ciężko było dzisiaj złamać i wygrali zasłużenie.
Naprawdę wielkie gratulacje dla zespołu z Gdańska, bo zagrał świetne spotkanie. Myślę, że lepiej troszeczkę taktycznie zagrali ten mecz i na pewno zasłużenie wygrali.
MVP, czyli tytuł najlepszego zawodnika turnieju, trafił do mierzącego niespełna 2 metry atakującego drużyny Trefl Gdańsk Kacpra Wnuka.
Bardzo się cieszę z tego złota, to było moje marzenie od tak naprawdę początku kariery młodzieżowej. A tytuł najlepszego zawodnika turnieju to jest taka dla mnie wisienka na torcie, taki dodatek. Stworzyliśmy z chłopakami świetną atmosferę, o której marzyłem też od początku tak naprawdę. Jeszcze nigdy nie stworzyliśmy tak zgranej ekipy, tak zgranej drużyny. Wszyscy siebie wspierali.
Podczas kilkudniowych rozgrywek trybuny w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dębicy były zapełnione. Występującym w mistrzostwach drużynom towarzyszyli kibice z całej Polski. Doping fanów w połączeniu ze sprawną organizacją imprezy spowodował, że pozytywna atmosfera turnieju udzieliła się każdemu.
W Dębicy bardzo mi się podobało, będę bardzo dobrze wspominał. Finały na pewno stały na wysokim poziomie, moim zdaniem na o wiele wyższym niż rok temu w Kętrzynie z rocznikiem 9-9, bo również byłem i w tym roku myślę, że było o wiele wyższy poziom.
My się tu czuliśmy fantastycznie, bardzo ciepło, niemalże jak w domu. Bardzo ciepłe przyjęcie ze strony pana burmistrza, pani dyrektor, wszystkich osób tu zaangażowanych w turniej. Także fantastyczne miejsce na tego typu zawody.
Chciałoby się, żeby takie spotkania, taka atmosfera się udzielała częściej.
Kibice, którzy mieli okazję i zechcieli gościć w naszej hali, już wiedzą, że to był jeden z najwyższych poziomów w historii polskiej siatkówki, jeżeli chodzi o poziom tych mistrzostw.
Pewnie mała niespodzianka zwycięstwa Trefla Gdańsk, aczkolwiek był też w gronie faworytów.
Goście, którzy do nas przyjeżdżają, mówią, że Debica jest fantastycznym miastem, że są bardzo sympatyczni ludzie w sklepach, w usługowych punktach. Nie tylko jakby chwalą, że Mosir czy miasto, ale chwalą naszych mieszkańców, co jest bardzo miłe.
Przygotowań była masa, ale widać po reakcji kibiców, widać po reakcji Związku Piłki Siatkowej, że się udało również w tym roku. Także czekamy na kolejne propozycje, czekamy na kolejne wyzwania i tak jak 3 lata temu zapoczątkowaliśmy te turnieje siatkarskie w Dębicy, mamy nadzieję, że one będą kontynuowane.
Mamy doskonałą bazę hotelową, mamy fajne obiekty sportowe i to wszystko przyciąga, no to jest ocena. A jak do tego dochodzi jeszcze wspaniała atmosfera kibicowania, to wszystko wskazuje, że Debica może być po raz kolejny gospodarzem mistrzostw juniorów w piłce siatkowej.
Wielka radość dla naszego miasta z organizacji tak wielkiej imprezy sportowej. Natomiast no, dla tych młodych naszych adeptów siatkówki, dla zawodników, kadetów, juniorów drużyny Kępy, to też niewątpliwie okazja, żeby zobaczyć, towarzyszyć tym najlepszym zawodnikom z Polski i aby dzięki temu też w naszym mieście rozwijała się siatkówka na dobrym poziomie.
Jest kolejna dyscyplina, która jest po piłce nożnej, która bije rekordy popularności. Wystarczyło dzisiaj spojrzeć na trybuny. One od kilkunastu lat nie były pełne. Cieszę się bardzo. Myślę, że na drugi rok będziemy też aplikować o to, żeby dostać taką imprezę takiej rangi. I myślę, że we współpracy z Polskim Związkiem Piłki Siatkowej jest to możliwe.
Mistrzostwa Polski Juniorów w piłce siatkowej to rozgrywki młodzieżowe organizowane od 1971 roku. W starciu o złoto biorą udział drużyny, które zajęły medalowe pozycje w mistrzostwach wojewódzkich. W tym roku na podium stanęły Trefl Gdańsk pierwsze miejsce, AZS2020 Częstochowa drugie miejsce i Jastrzębski Węgiel trzecie miejsce. Sponsorem głównym turnieju była firma PKN Orlen.